Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Phasmophobii i dzisiaj, moi drodzy, omówimy sobie działanie kart Tarota. Tak jest, moi drodzy. A więc karty Tarota to jest jeden z 7 Cursed Objectów i myślę, że to jest jeden z najciekawszych Cursed Objectów, ponieważ mamy tutaj różne karty, a mianowicie, moi drodzy, mamy ich 10. I wytłumaczymy je sobie wszystkie po kolei i zaczniemy może od karty The Fool. Ja sobie trochę ściszę tą muzykę. Karta The Fool jest generalnie jedną z najbardziej common kart w całej talii, które możemy wyciągnąć. I jest to karta trollująca, ponieważ możemy wyciągnąć sobie na przykład High Priestess i to zostanie przebite Foolem, czyli efekt tej, prawda, karty zostaje anulowany. To jest karta głupka, że tak powiem. Możecie mi przestać gasić tutaj prąd? Znaczy światełka? Chyba nie. No, także to jest jedna z najbardziej common kart. Dalej, pójdźmy sobie może The Moon i The Sun. Są to karty, na których mamy 5% szansy na wyciągnięcie. I kiedy wyciągniemy kartę The Moon, nasza psychika zostaje zbita do 0% i przeciwnie, jeśli wyciągniemy kartę The Sun, dostajemy 100% psychiki. Także dosyć rzadko wyciągane karty, ale mimo wszystko są. I jedna... W sumie obie pomagają, bo jeśli wyciągniemy... Czy wy widzicie, jaki ten duch jest, kurde, agresywny tutaj? Jeżeli wyciągniemy tutaj sobie The Sun, gdy potrzebujemy psychiki, to dostajemy psychikę. Jeśli chcemy Hunta i wyciągniemy The Moon, no to psycha zejdzie do zera i mamy po prostu łatwy hunt. Idąc dalej. Wheel of Fortune. I Wheel of Fortune jest kartą, która albo nam daje 25% psychiki, albo zabiera, w zależności jaki kolorek nam się zapali po wyciągnięciu karty. Jeśli zapali nam się kolor zielony, dostaniemy plus 25% psychiki. Jeżeli wyciągnie się czerwony, to dostaniemy minus 25% psychiki. Także w ogóle duchem jest chyba poltergeist, tak teraz widzę w tle. <laughs> No. A więc tak, Wheel of Fortune i tego na psychikę omówiliśmy sobie, to teraz może przejdźmy do kart związanych z aparycją ducha, czyli The Devil. Jeżeli wyciągniemy kartę The Devil, to najprościej w życiu ukaże nam się duch w swojej formie duchowej albo w formie mroźnego oddechu, czyli tego orba. Jest to po prostu ghost event, nie musimy się bać, że duch nam, prawda, zaatakuje. I jest to też dobra okazja, żeby sobie stuknąć zdjęcie ducha.
A propos Airborne Eventów. Karta Death. No jeśli wyciągniemy kartę Death, no to od razu zacznie się hunt, więc jeśli ją wyciągniecie, to lepiej szykujcie się na uciekanie do kryjówki. Właśnie, jeszcze a propos karty The Fool. Kiedy jesteśmy podczas hunta i będziemy ciągnąć karty stali, to każda karta, którą wyciągniemy, jest kartą The Fool. Także nie ciągnijcie kart na huncie, szkoda. Szkoda po prostu tego. Dalej. Może karta The Tower. Karta The Tower zmusza ducha do interakcji, czyli na przykład zrzucenia jakiegoś przedmiotu albo na przykład zapalenia światła, zgaszenia światła, coś tego typu, także może nam pomóc w zdobyciu dowodu EMF 5, jeśli duch by miał, albo po prostu dowiedzieć się, gdzie duch w danym momencie jest. Przejdźmy teraz do karty Hermit, czyli jednej z takich bardziej tricky kart. Jeżeli wyciągniemy kartę Hermit, to trapujemy ducha na około minutę w jego pokoju i powstrzymujemy go przed roamingowaniem po całej mapie. Także wtedy możemy działać sobie z duchem, jeśli tą kartę wyciągniemy. No i teraz dwie chyba najciekawsze karty, czyli karta High Priestess. Na singlu nam niewiele da, chociaż jak ją wyciągniemy, to jeśli duch nas zabije, to najprawdopodobniej się zrespimy, jeśli dobrze pamiętam, że to tak działa. To jest karta po prostu drugiego życia. Natomiast jeśli gramy sobie na multi z kolegami, no to jeśli wyciągniemy tą kartę, to ktoś ożyje, kto został zabity, albo po prostu się zrespi po zostaniu zabitym. I to na pewno jest polter w tle tutaj. No i jest też karta Hangman, czyli najrzadsza karta. Co robi Hangman? No cóż, zabija nas automatycznie. Wyciągniecie Hangmana, macie pewną śmierć. I jeśli dobrze kojarzę, to na wyciągnięcie High Priestess mamy jakieś 3% szansy, a na wyciągnięcie Hangmana 2% szansy, więc jeśli wyciągniecie Hangmana, to gratuluję wam, jesteście bardzo niefartowni. No, niemniej jednak to by były wszystkie karty tutaj, które nam oferuje Talia na razie. Może jeszcze kiedyś dodadzą jakieś, ale wątpię. I co? Pociągnijmy sobie jeszcze karty. Zobaczymy, co nam wypadnie. I mamy tak, The Tower. I duch powinien coś rzucić, ale... O, i Wheel of Fortune, 25% psychi mniej. Czerwone, kolejne 25% psychy mniej. Hermit, duch został strapowany. Tutaj prawdopodobnie. O, karta The Fool, czyli nie dostaliśmy nic.
10 milionów szczęśliwych klientów.
I Death.
Dołącz do rodziny Beliani.
Aczkolwiek, no, mamy Friendly Ghosta, więc duch się nie zrespi. Wheel of Fortune zielone, czyli 25% psychy. Wheel of Fortune zielone, 25% psychy.
The Tower. Duch powinien coś zrzucić, ale gramy na trybie. O, i High Priestess, moi drodzy, więc jeśli duch by mnie w tym momencie zabił, byśmy się zrespili. No, ale... O, właśnie tam gdzieś drzwi dotknął. Ale niemniej jednak, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o odcinek o kartach Tarota. Mam nadzieję, że objaśniłem tutaj działanie kart. I no cóż, pozostaje mi wam życzyć miłego użytkowania z kart Tarota i sukcesywnych polowań na duchy. A tymczasem ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa.